No, teraz mamy kolejną operację. Tym razem robimy operację samej przegrody nosa, bez plastyki nosa, więc operacja znacznie krótsza. Tutaj mamy do czynienia również z przerostem małżowin nosowych, w związku z tym będziemy prostować przegrodę nosową i um, zmniejszać małżowiny nosowe. Po co się robi operację przegrody nosa? W jednym konkretnym celu. Pacjent chce lepiej oddychać, nos chce mieć lepiej drożny, bo ma problem z oddychaniem, oddycha nadmiernie ustami. Jeżeli chodzi o, o ten typ operacji, który będę robił, dlaczego, dlaczego on jest fajny? Bo nie ma zakładanych płytek plastikowych usztywniających, nie ma zakładanej tamponady do nosa. Będą zakładane tylko specjalne rozpuszczalne szwy. Ja to potem Wam pokażę. Teraz zaczynamy zabieg. Proszę nóż. I pierwsze cięcie nazywa, nazywa się Hemitransfixion i cięcie wykonuję po stronie lewej i, i słuchajcie, to jest jedyne cięcie w tej operacji, ponieważ przegroda jest, obus, jest obustronna, obustronnie operowana, ale tylko przez jedno dojście z lewej strony, bo ja potem przechodzę na drugą stronę i operuję i z jednej, i z drugiej strony. No to jedziemy. Więc tak, przegrodę już mamy wyprostowaną. Teraz te skrzywione fragmenty, które musieliśmy wyciągnąć ze nosa, tutaj moja asysta ładnie opracowała w takiej specjalnej prasce, sprasowała je na prosto i teraz wszczepiamy z powrotem w te wszystkie miejsca, z których usunęliśmy, wszczepiamy te już wyprostowane fragmenty według zasady, że wszystko, co z pacjenta wyciągnęliśmy, to mu z powrotem oddajemy. Nic nie, nie zostaje na stole operacyjnym, wszystko wraca do pacjenta. No i dzięki temu ma po prostu rekonstrukcję całej przegrody nosowej. No i zaczynamy szycie. Proszę pęsetkę. Teraz same szwy. Pierwszy szew tak zwany w przedsionku nosa, czyli to jest szew, który ma, ma na celu, gazik proszę czysty, czysty.
To jest szew, który ma na celu właśnie zamknięcie tego cięcia, które, yy, z którego robiliśmy dojście do przegrody nosowej. I jeszcze taka bardzo ważna uwaga. Yy, Bardzo często moi pacjenci przychodzą na pierwszą kontrolę po zabiegu i mówią: doktorze, jest już nieźle, już fajnie oddycham, ale tą lewą dziurką gorzej oddycham. I są jakby zmartwieni, że może nie do końca ta przegroda została wyprostowana, bo lewą dziurką się gorzej oddycha. A teraz właśnie bardzo dobrze widać, dlaczego we wczesnej fazie po zabiegu gorzej się oddycha lewą dziurką. Dlatego, że przez lewą dziurkę odbywa się operacja. W prawej się nic nie nacinało, w związku z tym cięcie jest z lewej, preparowanie jest z lewej, w związku z tym szwy są z lewej, w związku z tym będzie tu większy obrzęk, będą jakieś strupki się odkładać, dlatego w pierwszej fazie zabiegu w ogóle nie będzie, w pierwszej fazie gojenia będzie uczucie, że może być przytkana bardziej ta dziurka. I teraz szwy właśnie tak zwane materacowe, które pozwalają, które pozwalają uniknąć, uniknąć zakładania tej obrzydliwej tamponady, która jest strasznie nieprzyjemna, i również pozwalają uniknąć zakładania płytek plastikowych, bo te płytki plastikowe, które, które się zakłada, to one mają na celu właśnie ustabilizowanie tej przegrody. A można to ustabilizować równie skutecznie szwami, yy, szwami yy, rozpuszczalnymi. Te szwy w ogóle nie trzeba potem usuwać pacjentowi, tylko czeka się, aż one się rozpuszczą. Więc nos jest bezobsługowy. No i tych szwów troszkę trzeba pozakładać, no bo ta stabilizacja jest ważna, żeby była dobrze zrobiona. No i po zakończeniu zakładania tych szwów zabieg jest zakończony.